Stanisław Czerczak, dzień dobry. Spotykamy się dzisiaj w pięknych okolicznościach Miejskiej Biblioteki Publicznej w Sulęcinie przy okazji Dnia Miłośników Książek. Chociaż powinienem powiedzieć miłośniczek książek, bo wokół mnie są same miłośniczki literatury. Po mojej prawej stronie pani Natalia Januszkiewicz, kierownik tutejszej książnicy. Dzień dobry, pani Natalia.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Pani Natalio, no pierwsze pytanie, proszę przedstawić te wspaniałe czytelniczki, miłośniczki literatury.
Z ogromną przyjemnością to uczynię. Po mojej prawej stronie pani Ewa Kujawa, miłośniczka książki, uczestniczka dyskusyjnego klubu książki, który w Sulęcinie jest już, funkcjonuje od 11 lat. Katarzyna Gardziejewska, kolejna miłośniczka książek i dwie fenomenalne, najmłodsze miłośniczki książek, to jest Misia i Malwinka.
Miłośniczki książek. Malwino, zacznę od ciebie. Dlaczego kochasz książki?
Nie wiem, tak, nie wiem. <laughs> Naprawdę. Po prostu. Nie wiem, po prostu jakoś lubię czytać.
A ciebie co fascynuje w literaturze?
Myślę, że literatura jest piękna, dlatego że można przeczytać, co autor myślał, można zobaczyć w tych książkach, co autor myślał, jak je pisał, jakie miał, można zobaczyć może jego wspomnienia z dzieciństwa lub jego jakieś przemyślenia na różne tematy.
A pani?
Tak przed spotkaniem się zastanawiałam nad tym, bo to nie jest łatwe pytanie, ale chyba to, co zwłaszcza ostatnio fascynuje mnie w książkach, to to, jeżeli książka trochę odrywa mnie od mojego jakiegoś pierwotnego założenia. Znaczy mam już jakiś stosunek do świata, jakieś przemyślenia i jeżeli książka w dobry sposób spowoduje, że ja się zatrzymam i sprawi, że zacznę zastanawiać się nad czymś, co wydawało mi się oczywistością, to wtedy uznaję tę książkę za bardzo interesującą, godną przeczytania, chociaż czasami to jest też denerwujące.
A to bardzo ciekawe. No to przejdę do pani na koniec, co pani kocha w książkach.
Co ja kocham? Ja przede wszystkim w niektórych książkach kocham to, że się dowiaduję rzeczy, które do tej pory nie wiedziałam. O takich rzeczach, które mnie zafascynowały, dlatego że mimo mojego wieku ja dopiero pierwszy raz słyszę na przykład o życiorysie Marii Konopnickiej, który jest niesamowicie napisany, o książce typu reporterskiego Odrzania, to jest o naszych ziemiach tutaj zachodnich, gdzie ja się urodziłam, gdzie mieszkam, a dowiaduję się rzeczy naprawdę wspaniałych, fascynujących, nowych i takich, o których do tej pory no niestety nie wiedziałam. I dużo, dużo osób na pewno nie wie o nich. Także polecam wszelkiego rodzaju książki, które informują o czymś, z których się czegoś dowiaduję.
No, nie sposób nie zapytać naszej pani kierownik w takim razie o ulubiony gatunek literatury i co tak naprawdę panią w książkach pociągnęło na tyle, że poświęciła im pani swoje życie.
Ja chyba tutaj <clears throat> nawiążę do tych wypowiedzi moich miłośniczek, które mówiły przede mną. Zgadzam się w 100% z każdą z nich. To, co Misia powiedziała, że na przykład bardzo lubi dowiadywać się, co autor miał na myśli. Chyba książka ma też taką moc, że też do tego nawiążę, co Kasia mówiła. Książka ma tę moc, że nie musimy przeżywać wszystkich rzeczy, żeby je przeżyć. Nie musimy doświadczać ich wszystkich, tych emocji, tych przygód, żeby być w jakimś miejscu, prawda? Nie wiem, jak tak uważacie, że na przykład czytacie książkę i jesteście w tym miejscu, przeżywacie to wszystko, co bohater czy bohaterka. Możemy sobie uzmysłowić, dowiedzieć się, że książka ma, dla mnie książka ma po prostu wszystko, co jest mi potrzebne do funkcjonowania. To jest i rozrywka, i wiedza, i to są emocje. To, co Kasia też powiedziała, że książka zatrzymuje. Dla mnie, jeżeli książka mnie jednocześnie zatrzymuje i porusza, to jest coś, co najbardziej lubię w książce. Zatrzymuje mnie i muszę pomyśleć, przeanalizować, poczuć, a jednak porusza nawet do działania, ale porusza wewnętrznie, porusza duszę. Uwielbiam to w książce.
Właściwie znalazłem odpowiedź nieco filozoficzną, nieco poetycką na temat, który rozmawiamy, czyli na temat Dnia Miłośników, Miłośniczek Książek. I jeszcze wrócę do pani kierownik i zapytam, czy czytają tylko sulęcinianki, czy też sulęcinianie, bo w gronie dyskutantek są same panie.
Tak, ale to też nie mamy tylko samych Sulęcinianek, bo jest Misia z Poznania, <laughs> ale też korzysta z naszej biblioteki. Nie, oczywiście do naszej biblioteki przychodzą... Biblioteka jest miejscem takim inkluzywnym, nie tylko nasz, tak jak też dyskusyjny klub książki jest takim miejscem, ale tu przychodzą wszyscy, bez względu na płeć, na zainteresowania. I chyba to jest to niesamowitego właśnie w książkach, że po nie sięgają wszyscy. Tu nie ma żadnych ograniczeń. I to jest chyba największa wartość, sięgnięcie po książki, znaleźć taką, która trafi. Ja uważam, że nie ma osób, które nie lubią czytać. Może jeszcze nie znaleźli książkę, która jest skierowana do nich, która po prostu pociągnie ich w tę przygodę dalej.
Troszeczkę zburzyłyście moją koncepcję, bo chciałem zapytać i polamentować troszeczkę nad tym, że poziom czytelnictwa spada, ale myślę, że w tym dniu nie wypada, nawet się zrymowało, więc zapytam was o... Kiedyś mój ojciec, który do dzisiaj zbiera książki, miał ich skatalogowanych ponad 7000 w domu, a jeszcze piwnice powypychane i tak dalej. Zawsze jak widział, że czytam literaturę zbyt lekką, to mówił, pamiętaj, że człowiek jest tym, co czyta. W takim razie, co wy czytacie, dziewczyny?
Zacznij.
No ja dużo różnych rzeczy czytam, a ty?
Ja czytam też bardzo różne rzeczy, po jakieś książki takie bardziej detektywistyczne, ale bardziej takie dla dzieci detektywistyczne, po jakieś książki o czarodziejach i tak dalej. I po książki jakieś psychologiczne. Bardzo lubię książki psychologiczne. I naprawdę bardzo dużo tego jest i można by było wymieniać jakieś takie gatunki, których lubimy czytać bardzo dużo i chyba na razie jesteśmy zbyt młode, żeby sobie wykreślić jakąś najlepszą drogę.
A pani? Ulubiona książka, bo nie przyszłyście tutaj dzisiaj z pustymi rękoma.
Chociaż tutaj akurat nie ma i też chyba trudno byłoby mi <clears throat> jakąś jedną ulubioną książkę pokazać. Natomiast mam swojego ulubionego autora, który zresztą gościł tutaj w Sulęcinie. To jest Jakub Małecki i szczęśliwie wczoraj pokazała się wiadomość, że właśnie wychodzi i można w przedsprzedaży zakupić jego najnowszą książkę, więc już to oczywiście zrobiłam. Jakub Małecki chyba najbardziej mnie przekonuje swoją wrażliwością, pięknem słowa. Te jego książki to są rzeczywiście takie książki, które zostają w człowieku na dłużej, które się cudownie, każde zdanie cudownie się czyta i jest osobną jakby historią. Ale oprócz tego to jest bardzo skromny i dobry człowiek. I też te spotkania autorskie z autorami książek, są pisarzami, pisarkami, są takie ciekawe, ponieważ odsłaniają nam trochę ich wrażliwość, łatwiej się te książki później czyta i myślę, że warto na takie spotkania chodzić. I dziękujemy bibliotece, że takie spotkania organizuje i oby więcej.
Oby więcej.
Staramy się.
Oby więcej. Tutaj jest taka koncepcja, że w takim razie przy okazji czytania książek nie należy oddzielać tworzywa od twórcy. A czy pani też tak sądzi, jak jest pani ulubiony twórca bądź twórczyni?
Ja przeważnie czytam książki autorów amerykańskich, zagranicznych. Nie lubię czytać książek prostych, obyczajowych. No, bardzo dużo w tej chwili się ich pojawia na rynku, natomiast to są książki, które się przeczyta i koniec na tym. Przeczytałam, odłożyłam, nie mam. Natomiast są książki, które się odłoży, przeczyta, odłoży i się okazuje, że no konsternacja, chwila ciszy, bo no, trzeba to przemyśleć, trzeba pomyśleć w ogóle o tej książce i o bohaterach tej książki. No to są czasem książki dosyć trudne. Natomiast dla rozrywki też są fajne książki typu na przykład Lekcja chemii, to jest bardzo prosta, fajna książka.
Są książki polskiej autorki, pani Kisiel, która tak dla rozrywki pięknie pisze, że faktycznie można się pośmiać, można odreagować od takich trudnych rzeczy. Natomiast książka powinna coś dawać, powinna coś zostawić, żeby ją zapamiętać. Natomiast chcę tylko powiedzieć, że ja nie kupuję książek, chyba że dostaję w prezencie, dlatego że tutaj w bibliotece jest taki olbrzymi wybór książek, że to bez sensu, żebym ja trzymała od sufitu do podłogi ileś tomów i po prostu nie ma miejsca na to.
To prawda, ale już będąc konsekwentnym, dopytam również naszą panią kierownik. Ale tutaj już tak zapytam wprost. Ulubiona pisarka bądź pisarz?
<clears throat> Ale ja też się podpiszę po tym, co Kasia mówiła. Nie ma takiego chyba ulubionego. Ja też nie chciałabym kogoś pominąć. To może powiem, jak już Kasia wymieniła Jakuba Małeckiego, którego po prostu kocham. <laughs> Przyznaję się do tego bez bicia. I też właśnie mieliśmy tę przyjemność gościć go u nas. Ale uwielbiam reportaże Magdaleny Grzebałkowskiej. To jest książka właśnie Dezorientacja, biografia Marii Konopnickiej, którą ostatnio przerabialiśmy też na dyskusyjnym klubie książki. No Magdalena Grzebałkowska jest taką reporterką, którą podziwiam. Cokolwiek wyjdzie spod jej pióra, wiem, że trafi w 100% w moje jakiekolwiek preferencje.
We wrażliwość pani kierownik.
We wrażliwość też, ale ja dzięki jej książkom dowiaduję się, bo ona oprócz tego, że opisuje konkretnego bohatera, czy w tym przypadku bohaterkę jak Marię Konopnicką, bo to też napisała książkę rok 1945 i Beksińskich, więc to są różne epoki i różne postacie. To dowiadujemy się oprócz o konkretnej osobie, konkretnej postaci, to dowiadujemy się o epoce sporo rzeczy, ale ona pisze w tak prosty sposób, który trafia do czytelnika, a jednocześnie tak porusza. I to, co pani Ewa powiedziała, że pomimo tego, że zostawiamy tę książkę, już przeczytaliśmy, to ona gdzieś rezonuje w nas jeszcze.
Tak.
I potem są arcyciekawe dyskusje po takich książkach, bo czasami po powieści, to też już wspomniała pani Ewa, gdzieś książka daje nam, i oczywiście, bo to też jest rola książki, żeby dała nam rozrywkę. Ja uwielbiam na przykład kryminały czytać i uwielbiam po prostu książki Sławka Gortycha, niesamowitego chłopaka, który pisze kryminały karkonoskie i którego
I który też będzie.
Był i był u nas.
będziemy, był w zeszłym roku.
Poczekajcie, dajcie chwilkę o przyszłości, o jesieni, która nadchodzi, chociaż jesteśmy w środku lata, jeszcze porozmawiamy.
Ale tak to jest, proszę wybaczyć, panie redaktorze, ale tak to jest, gdy o książkach się pytała miłośniczki książek, to możemy po prostu dyskutować.
Tak, rozmawiać i rozmawiać cały czas.
To, że się wstrzymujemy teraz, że sobie nie dyskutujemy, bo o niektórych książkach moglibyśmy podyskutować, bo czytamy podobne też tytuły. To jeszcze o tym Sławku Gortychu, on był u nas, ale będzie już 16 października ponownie w Sulęcinie. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie, bo to są Naprawdę porywające kryminały, które się dzieją, akcja ich się toczy w Karkonoszach, ale jest tam mnóstwo faktów historycznych, o których no, dowiadujemy się dzięki teoretycznie o historii, o faktach z kryminału, więc to też jest taki niesamowity zabieg literacki. A Magdalena Grzebałkowska, każdą jej książkę polecę. To jest dla mnie moja jedna z ulubionych reporterek polskich.
Wnoszę, że panią kierownik w związku z tym zamiłowaniem do kryminałów ciągnie ta ciemna strona rzeczywistości i też faktycznie poprzez książki można jej dotknąć, nie nurzając się w niej w sposób fizyczny.
Kryminały to jest dla mnie, tak jak powiedziałam, gdzieś tam bardziej gustuję w reportażach, w takich powieściach, w książkach psychologicznych. Kryminał jest to książka dla mnie, która mnie odrywa od takiej codzienności, gdzie mogę rzeczywiście, być może są osoby, które potrzebują jakiegoś serialu. Ja w tym momencie biorę kryminał i teraz jestem właśnie na etapie czytania Sławka Gortycha i jestem w tym świecie, w Karkonoszach i powiem szczerze, że jestem jedną z tych osób, które po przeczytaniu tego kryminału idą szlakami schronisk. <laughs> Także ja już niedługo w Karkonosze i kolejnym szlakiem pójdę i to dzięki książce.
W takim razie, jak wygląda spotkanie dyskutujących nad książkami?
To, co chyba najciekawsze jest w dyskutującym klubie książki, to to, że spośród jakiejś puli książek wybiera się jedną, która niekoniecznie jest książką, po którą normalnie byśmy sięgnęli. I to są zazwyczaj największe niespodzianki. I to jest ta wartość taka dodatkowa, że dowiadujemy się czegoś nowego, możemy uchwycić coś nowego. No i oprócz tego najwspanialsze są rozmowy. Każdy ma swoje przemyślenia, może się nimi podzielić, no i możemy doświadczyć tej innej perspektywy.
Ja osobiście nie wahałbym się na miejscu mieszkańców Sulęcina, szerzej powiatu i stawiałbym się na takich spotkaniach, czego nie wykluczam zresztą, jeżeli nie mają pani nic przeciwko. W takim razie jeszcze, no, zmierzając ku końcowi, zapytam was, dziewczyny, czego życzyć czytelniczkom? Jak najciekawszych lektur, czy może czegoś jeszcze?
Ja myślę, że po prostu najlepiej życzyć ciekawych lektur, ciekawych jakichś przemyśleń i żeby po prostu mieć z tego jakąś frajdę z czytania.
No, ja myślę tak samo, bo no.
Frajda z czytania to jest przepięknie powiedziane, ale może jeszcze bardziej doświadczona czytelniczka nam powie, czego możemy życzyć.
Ja przede wszystkim życzę, żeby trafiać na książki, które raz, że się fajnie czyta, dwa, że są odpowiednie, powiedzmy, dla mnie, czy tam dla danej osoby. I takie książki, które nie są takie płytkie, ja bym to określiła, nie? Tylko takie raczej godne przemyślenia, jakieś godne refleksji i tak dalej. Tylko żeby każdy trafił na swoją książkę. To może być, nie wiem, nawet romans, ale jeżeli się podoba, jak najbardziej.
Żeby każdy trafił na swoją książkę i czytał. Przepiękne życzenia w tym dniu. Pani kierownik, na zakończenie proszę powiedzieć, co przed sulęcińskimi czytelnikami, bo zapowiada się bardzo ciekawy sezon.
Tak, ale czy mogłabym dodać swoje życzenia?
Ależ oczywiście.
Ja się oczywiście podpisuję pod waszymi życzeniami, ale życzę każdemu miłośnikowi i miłośniczce książek książki na chwilę i na każdą chwilę, a takie książki znajdziecie w naszej bibliotece. A jeżeli zastanawiacie się, po jaką książkę sięgnąć albo nie wiecie, to przyjdźcie do naszej biblioteki, tu pracują fenomenalne bibliotekarki i na pewno pomogą wam wybrać odpowiednią książkę. Właśnie na chwilę, na każdą chwilę, na każdy nastrój, na każdy dzień. Zapraszam serdecznie.
Zapraszamy. To przejdźmy teraz do tego, co jesienią, co w drugiej części wakacji wcześniej.
Co jesienią. To może na początek zaproszę Państwa na dyskusyjny klub książki. Wzięłam sobie ściągę. 19 sierpnia o godzinie 16:30 będzie kolejne spotkanie dyskusyjnego klubu książek i tym razem będzie książka Ewy Wojdyło Zakręty życia, co w październiku, co już o czym wspomniałam. Spotkanie ze Sławkiem Gortychem, który już po raz kolejny jego książka uzyskała tytuł na książce Kryminału Roku na portalu Lubimy Czytać, więc to jest taka dosyć prestiżowa. To, że Sławek polubił naszą bibliotekę, to jest taki ewenement, że po raz kolejny jest u nas, więc na pewno to będzie arcyciekawe spotkanie. Na pewno będą jeszcze dwa spotkania, ale jesteśmy w trakcie umawiania, więc jesień na pewno będzie ciekawa w spotkania autorskie. No i mam nadzieję, że wiele nowości wydawniczych. No mam taką nadzieję po prostu.
I my mamy taką nadzieję. Jeszcze pani chce coś dodać. No trudno, trudno nie pozwolić.
Żeby zachęcić, żeby przyjść na spotkanie dyskusyjnego klubu książki, to polecam przede wszystkim to, że jest kawa, są ciasteczka, jest miła rozmowa nie tylko o książkach, bo czasem rozmawiamy tak prywatnie, gdzie kto był, gdzie co przeżył nowego, coś, co doświadczył nowego. Także rozmowy są nie tylko na temat książek, ale przede wszystkim.
Od siebie dodam tylko tyle, że czuję i tak niedosyt po naszej rozmowie, bo wydaje mi się, że powinna ona trwać o wiele, wiele dłużej, bo książki są tak fascynującym tematem, że bez wątpienia, wy tak ciekawie o nim opowiadacie, że bez wątpienia myślę, że wrócimy do tych rozmów też na naszej antenie, ale na ten moment i tak przedłużyliśmy tę rozmowę o dwukrotnie. Bardzo wam dziękuję. Bardzo wam dziękuję za to przeprowadzenie w nieco takim właśnie poetyckim i filozoficznym tonie przez ten wspaniały dzień książki. No książki są wspaniałe, to nie ulega żadnej wątpliwości i bardzo wam dziękuję za to świadectwo i dziękuję za rozmowę.
Zgadzamy się.
Dzięki.
Dziękujemy za rozmowę.
Dziękujemy. Do widzenia.
Do widzenia.
Dzięki, do widzenia.